Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj se przeglądniemy odkładziki. Boże, odkładziki. Rodzinki zapasowe. Ta jest na raz, dwa, trzech uliczkach. Żarcie trzeba dołożyć, bo jest jej mało. Dokąd ta rodzina jest? Nie widzę, jest tak na oko chyba około 10 cm w dół. No, czyli nie za silna, nie za mocna. Ta fajnie wystudzona. Nie będzie z nią problemu. Prędzej przezimuje. Zobaczmy następną rodzinkę. Następna. Op. Nie robię cięć, żeby nie było, że coś oszukuję. Już widzimy, że coś jest nie tak. Jakaś wilgoć. Tu jest już stara matka niewymieniana i siedzą na trzech uliczkach. Taka temperatura idealna. A od razu sobie paski wywalimy. Resztę zrobimy jutro. Pogoda dopisuje do takich rzeczy. Tak wiem, paski powinno się wywalić na zimę, ale nie pozwoliła pogoda. Ale grunt, że te paski były w ogóle podane. Ciekawe jak ta rodzinka. To se fajnie żreją. Tu podałem takie słabsze, pokazałem rodzinki. Teraz pokażę taką. Wow. Tu powinna być taka silniejsza chyba rodzinka. No i widzicie, i tu jest silna rodzina. I już widzimy, że jest problem. One siedzą na tym i prawdopodobnie mogą nawet czerwić. I to nie jest dobrze. Zobaczymy sobie tą rodzinkę, tylko złożę tą i pokażę wam tą. Pytanie, czy te żyją. Te były zimowane eksperymentalnie. Patrzcie się. Wszystko jest. Jest ciepło, to sobie pozwolę odchylić ramkę. Widzicie? Nie ma żarcia. To jest krzyżówka Włoszki z lokalną pszczołą. Są na czterech uliczkach.
A dołem jest żarcie osypu. Tyle co widać. Ja sobie to po prostu przełożę z góry do dołu, żeby zyskać ramki, ale to jutro, jutro, bo dzisiaj ostatni porządek. Chowam przede wszystkim te półnadstawki. No i ogólnie układam to już do wiosny, bo pogoda pozwala. Jeszcze sobie zobaczymy, ta rodzina też była na jesieni dosyć silna. Też widzimy, że jest poruszenie. Niedobrze, ja się z tego szczerze nie cieszę. Patrzcie się, na trzech ramkach siedzą. A na jesieni były na 10 ramkach zostawione. Zobaczymy sobie, jak te rodzinki. Tu było dosyć bardzo długie czerwienie. I to mogło spowodować, że te rodzinki będą słabsze. Ale na tej pasiece tu jest fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć uliczek. Wystarczająco. Na pewno dużo osób zapyta, czy to dobrze, że pszczoły zbierają pyłek. Jest dużo nagrań, że pszczoły zbierają pyłek. I od razu powiem, bardzo źle, bo po prostu pszczoły się rozczerwią. I patrzcie się, krzywo obstawione od jesieni było. No też taka fajna. Wow. Wow. Tu się osypały, tu je wyrabowały, tu są, tu też są. Przejrzymy sobie jeszcze takie najagresywniejsze u mnie. I o Jezu, tego wszystkiego tobołków na tych kulach. Zobaczymy, już wiem, że żyją. No i tu są na raz, dwa, trzy, cztery, pięciu uliczkach. I tu były najagresywniejsze na tej pasiece te pszczoły.
Co to będzie? Ciekawe, czy te żyją jeszcze. Widzimy, że są. Też około. To są wszystko zapasówki. Nie wiem, czy tą patrzyłem. Tu któraś też była na belkach. No ale raczej nie ta. To były ciasno. To chyba była rójka. Na 5. Ktoś na pewno zapyta, czemu te rodziny są słabe. I tak, wykończyło je przede wszystkim długie jesienne czerwienie. Tu powinna być na 4 ramkach rodzinka. Nie, te są fajnie. Na 6. Wykończyło je długie czerwienie. A jak to wyglądało, to zaraz wam powiem. I tak, długie czerwienie spowodowane ciepłą i bogatą w kwiaty jesień. Dlaczego bogatą? Było ciepło i wszystkie te byliny, co ludzie w ogródkach mieli, zazwyczaj tak po 15 września przemarzały. W tym roku jednak nie przemarzły. Przemarzły dopiero w połowie listopada. Jak spadł pierwszy śnieg, wtedy je ściął mróz. I do tej pory matki intensywnie czerwiły. I te rodziny, co miały na przykład 3-4 ramki czerwiu, albo czerw na 3-4 ramkach, uznajmy, że o, na przykład taka elipsa, o taka dłoń. Jeśli była tego czerwiu, no to widziałem, że w tych rodzinach, jak był śnieg, te rodziny po prostu się mega wypszczelały, mega wylatywały te pszczoły. I to po prostu młode, faktycznie widać było młode pszczoły. Dlaczego? Nie zdążyły się oblecieć. No a jeśli miały tak na 3-4 ramkach, no to takie wychodziły w sumie półtora ramki czerwiu. No ale to może dla innych będzie niedużo, ale pszczoły po pierwsze stare spracowały się, no i osypały się. Młode nie zdążyły się należycie najeść i utyć, że tak ciałko tłuszczowe nie wyprodukowały, nie obleciała się część, czyli te, które nie zdążyły się utyć, padają, bo są słabe. Później te, które w ogóle się nie obleciały i te, co nie zdążyły, niedogrzane były. Też wszystko się osypywało i wylatywało. Po prostu w tym roku 4 niekorzystne czynniki na jesieni. Jak temu mogłem zaradzić? No, głupota moja przede wszystkim. Zawsze byłem na nie z izolacją matek na jesień i wypuszczanie jej dopiero po pierwszym oblocie bądź po pierwszym przeglądzie. Czy no uznajmy po pierwszym przeglądzie.
Jeśli bym to w tym roku zrobił, nawet jeśli bym te matki teraz wypuścił w styczniu, 1 stycznia, bądź dziś 2 stycznia, no to na pewno by te matki były w lepszej kondycji, rodziny byłyby w lepszej kondycji. No i to jest po prostu moja głupota. Na szczęście około połowa rodzin na tej pasiece wyjdzie średnia z zimy, czyli tak około 5-4 ramki pszczoły. Reszta wyjdzie raczej słaba, czyli takie 3 ramki pszczoły. Zaraz coś powiem, że 5-6 ramek pszczoły to mało, że dla niego to jest ten. Ja nie jadę na rzepak, nie stawiam się w tym roku na ten rzepak. Po prostu pojadę w tamto miejsce, tylko żeby ktoś mi miejsca nie zajął na następne lata, bo tam fajne są miejscówki na akacje. I tak, ja sobie ją odbuduję. Oczywiście pasieka w lesie i pasieka druga w lesie wyszły fenomenalnie, bo tam jest około 6-7 uliczek pszczół, praktycznie w każdej tak samo. Tam bodajże jedna tu przy lesie u nas jest słabsza, bo tam chyba jest na 4 albo 3 uliczkach, ale zaś jest ten kłąb bardzo pociągły taki, widać, że się gdzieś zaczyna odtąd, gdzieś tak do połowy ramki, czyli też nie jest źle. No i tam na drugim, na trzecim, no w sumie drugim obrębie, tam też były jedne takie słabsze, jedne padły, ale wczoraj widziałem, że z tego ula latały pszczoły i też nie jestem, teraz już tak sam się nie jestem w stanie, czy one naprawdę padły, czy nie, bo może było tak, że one po prostu ciągły plastry i są bardzo nisko były uwieszone i przy oblocie były. Nie wiem, zobaczę po prostu, no prawdopodobnie jutro albo w środę tam pojadę zobaczyć. Uzupełnić ciasta, pierdółki, bo tam jedna rodzina ma problem z żarełkiem. I co tu dalej można powiedzieć? O, na sam koniec dodam tego zbieranie pyłku przez pszczoły o tej porze roku. No jest to mega katastrofalne. Znajomy po prostu, teraz z nim też gadałem i mówi, że się mu pszczoły wybudziły i po prostu czuć, że jest ciepło w ulu. Co w takim można zrobić? Czerw jeszcze jest bądź jajko albo larwa jedno-dwudniowa maksymalnie. Jeśli faktycznie dopiero jest ta jajeczko złożone, możemy ul wystudzić poprzez otwarcie dennicy bądź wszystkich pajączków w powałce. Wtedy ul wystudzimy i pszczoły nam te jajeczka po prostu zjedzą. Wyczyszczą po prostu komórki, żeby nie spracowywać się i będą czekały. Naprawdę nie macie się czego cieszyć, że ten pyłek pszczoły zbierają, bo to one dostają, psuje się im po prostu zegar. Myślą, że już jest pożytek i matki, jeśli podejmą czerwienie, jeśli pogoda się utrzyma jeszcze tak 3-4 dni, no to będzie po prostu katastrofa dla większości rodzin. Mi się osypały na przykład wszystkie włoszki, nie wiem dlaczego, nie będę mówił, od kogo były te włoszki, żeby komuś tu nie... Miałem włoszkę od tu okolicznego i były fajne, a w tym roku kupujemy od tego, ale podejrzewam, że po prostu nie była to pszczoła dopasowana do tu naszego południowego klimatu. Dlaczego? Bo jedna włoszka, no to tą mieszańca, co widzieliśmy, żyje jeszcze. Patrzyłem w notatkach i to jest faktycznie mieszaniec, ale może dlatego, że to jest mieszaniec, bo od tego pszczelarza też miałem jedną matkę i też po prostu ta rodzina padła. Nie wiem dlaczego tylko włoszki padły, no 6 rodzin, no to jest jednak dużo. Też były duże straty spowodowane przez osy, bo tam chyba na jesieni było coś koło 5-6 też rodzin. No os nie dopilnowałem, no bo <laughs> nie dopilnowałem. W sumie to łatwo powiedzieć, nie dopilnowałem. Dopilnowałem, wszędzie były pułapki i po prostu te pułapki były cały czas codziennie zapełniane. Ja potrafiłem dziennie wyrzucić, śmiem stwierdzić, że około 5 litrów martwych os z pułapek. Codziennie było tak wyrzucane, wyrzucane, a te france rabowały ule. To niektóre fajne, silne ule były, tylko po prostu pszczoły były niezaciśnięte i rabowały. Cały wrzesień to trwało, no i dlatego też na jesieni były małe problemy, jeśli chodzi z pasieką, z miejscami, że musiała być tu, za chwilę była tam, za chwilę znowu była tam. No i to też ten, ale przede wszystkim jest tu w tym roku, że wyjdą słabo z zimowli, to będzie wina tylko i wyłącznie moja, no bo mogłem zaizolować te matki, bardziej to po prostu, nie wiem, więcej dokarmić, ale rodziny były pod koniec września naprawdę super zakarmione, bo średnio ważyły po 20 kg rodziny, to nie jest mało. Co będzie, to będzie. Przezimuję naprawdę. Jeśli by przezimowało 20 rodzin, tak planowałem redukcję do 20-30, a potem odbudowę pasieki planowałem, gdyż chciałem po prostu nową krew wprowadzić, a te linie, co mam, będę łączył.
Mam tu kilka takich glin na testy i nie jestem z nich po prostu za, przede wszystkim buckfasty wszystkie pójdą out. Później Włoszki pójdą też chyba wszystkie out. Może zostanie 2-3 rodziny na odkłady tej Włoszki. Stricte będę jechał na Krainka CT46. Planuję 4-5 Wiktorii. No i tam od znajomego będę miał też fajne pszczoły, to będziemy po prostu wprowadzać je tu na pasiekę. U niego się fajnie sprawdzają, to jest mniej więcej ten sam klimat. Także u mnie też myślę, że się te pszczoły po prostu fajnie sprawdzą. No i po prostu zobaczymy, co to będzie. W tym roku była masa tych glin wprowadzonych, chyba 5 nowych glin. O, no i to był błąd, bo te pszczoły jednak jak były ściągane z środkowej Polski, z północnej Polski, no u mnie nie, po prostu przy niemieckiej granicy też miałem znajomych, wysyłali mi te pszczoły na testy. Na testy. Ja sam chciałem po prostu zobaczyć. No i to był błąd, bo jednak jak byłem, powiem wam, te 5 lat przy tej tylko i wyłącznie CT46, z 5 rodzin na Buckfaście KB i tam 2-3 rodziny na Włoszce, no to najlepiej. No i jeszcze miałem tam 2-3 rodzinki Wiktorii. I to były najlepsze tu na nasze południe. To śmiało mogę powiedzieć, że u mnie się to sprawdzało. W tym roku chciałem powymieniać na jakieś sklenary, pierdółki. No i powiem wam, że nie, jednak od tego odchodzę. Za duże straty, za bardzo wymagająca pszczoła. To jest pszczoła na mega pożytki. U nas to są... Zrobiło się też gęsto od tych pszczelarzy, bo w tym roku założono chyba około 5 pasiek. No to też ja też zrezygnowałem, na pewno zrezygnuję z siewów dla pszczół, no bo nie będę też, żeby inni korzystali. W tym roku, jak się pytałem, czy ktoś by coś nie zasiał, no to powiedzieli, że nie, bo oni dla paru uli nie będą siać. No to czemu ja mam siać? Też taka prawda. No ale to takie problemy <laughs> okolicznościowe. Na pewno tam te jedno polko zasieję co najbliżej, tylko i wyłącznie na to, żeby był urozmaicony pyłek. Także ja się z wami żegnam. Nie popełniajcie, teraz będzie jeszcze, nagram stricte film, jakie te błędy popełniłem i wrzucę go w piątek, te wrzucę już dzisiaj. Także ja się z wami żegnam, Pasieka Hoska.